Głowa, ramiona, kolana, pięty. Kolana, pięty. Tułów mój jest cały napięty i w łuk wygięty. Kolana, pięty. Kolana, pięty. Kręgosłup musi być prosty jak strzała, ale uginam się pod ciężarem. Kule, a w mojej głowie widzę, jak kule dziurawią ciało, w którym żyję. Kładę siebie na szali. Waga ciała mniejsza niż ciężar myśli, które ciągle mówią, że za dużo mnie. Zważyłam się. Ogrzano mnie nagle i kipię z rozgoryczenia, bo równie nagle odstawiono mnie na bok. Zdjęto z palnika. Szalenie paradoksalne, że tak niewiele ważę. Nie ważę, nie znaczę nic. Mniej niż zero, jak w tej piosence. Chcę, żeby zielony wyświetlacz wagi też to pokazał. Zważyłam się. Nieszczęśliwa liczba bije mnie w oczy. Liczba, w której się mieszczę, która określa mnie fizycznie, decydując, czy zmieszczę się w społecznych standardach i dżinsach o rozmiarze S. Po tym, jak zrobiłam siku, z wyświetlacza razi 400 gram mniej. Ilość kilogramów spada o 1. Jeszcze nigdy tyle nie widziałam i w środku śmieję się histerycznie, jakby ktoś mnie łaskotał. Nie mogę przestać się śmiać, a jednocześnie nie mogę już tego wytrzymać ani przerwać. Spadam w dół. Turlam się skulona po równi pochyłej. W końcu zapytałeś mnie o relację z jedzeniem. Przybyły posiłki. Na pomoc! Oczywiste było, że odburknę coś pod nosem. Nie powiem przecież, że nie grzecznieję, nie jem, że brzuch na mnie burczy, wygłaszając swój głośny manifest. Ugryzę się w język, nim zdążę wymienić szacowaną ilość przyjętych kalorii na potwierdzenie. W porę uprzytamniając sobie, że to jawne obnażenie prawdy. Ja przecież panicznie boję się nagości, pomimo że w twojej obecności stała się moim najczęstszym odzieniem. Pragnę tak wiele, ale jak zawsze zadowalam się okruszkami i niczym nie mogę się nasycić. Przestałam jeść, bo łatwiej się powstrzymać, niż przestać, gdy już się zacznie. Chroniczny głód, niezaspokojony. Ja, niezaspokojona. Przestał płynąć ze mnie życiodajny, czerwony strumień. Zmaterializowane, fizyczne podważenie mojej kobiecości i sensu. Mój organizm wie. Nie jestem w stanie stworzyć życia, jeśli dążę do samounicestwienia. Ogarnia mnie paraliżujące przerażenie, ale myślę też, że może chociaż przez to zgodzę się z tobą pieprzyć.
Będę mogła się zgodzić, jeśli zechcę. Ale wcześniej okazuje się, że i tak cię pieprzę, albo to ty mnie pieprzysz. W każdym razie prawdopodobnie kochasz się z nią, a przynajmniej w niej się zakochałeś. I dzień po dniu coraz mniej mnie we mnie. Z dnia na dzień coraz lżejszy byt, a egzystencja, stanowiąc przeciwwagę, obciąża coraz bardziej. Ciąży mi, spoczywając na ramionach. Głowa, ramiona, kolana, pięty. Poroniona głowa, ogołocone ramiona, posiniaczone kolana, moja pięta Achillesa. Ciało, brzuch wiecznie wciągnięty, a umysł natrętny. Kolana, pięty, kolana, pięty. Oczy, uszy, usta, nos.